Cześć, tu Kasia i witam Cię na kanale Z Kawą na Macie. Dziś zapraszam Cię do praktyki na całe ciało i nie przedłużając, bo ja nadal nie wymyśliłam żadnego ciekawego <laughs> wstępu i ciągle mówię to samo. Zapraszam Cię do praktyki. Przechodzimy do klęku podpartego. Dłonie odkładamy pod barkami, kolana pod biodrami. Uaktywniamy brzuch, nie chcemy wygięcia w kręgosłupie, chcemy delikatnie podwinąć kość łonową w naszą stronę, uaktywnić brzuch, poczuć, jak dłonie napierają na matę, jak dają nam stabilizację. Chwilę oddychamy tutaj. I wdech, brzuch do dołu, głowa kieruje się do góry. I wydech, zaokrąglamy plecy, wypychamy łopatki. I wdech, pozycja krowy. I wydech, koci grzbiet. Wdech, krowa. I wydech, koci grzbiet. Wdech, krowa. I wydech, koci grzbiet. Zatrzymujemy się w centrum. Prostujemy lewą nogę do tyłu, wyciągamy prawą dłoń do przodu. Z wdechem podnosimy nogę i rękę do góry. Wydech, łączymy kolano łokieć. Wdech, prostujemy. Wydech, łączymy. Wdech, prostujemy. Wydech, łączymy. Wdech, prostujemy. Wydech, łączymy. Wdech, prostujemy. I z wydechem dłoń odkładamy na matę. Prawą stopę delikatnie do boku dla równowagi. Lewa noga zostaje w górze, biodra kierujemy do centrum i z wdechem prawa dłoń do góry. Ostrożnie odkładamy lewą stopę na początek maty, prawa stopa wycofuje się do tyłu. Bioderka opadają nisko, z wdechem obie dłonie do góry do pozycji Anjaneyasana. I z wydechem wycofujemy biodra, dłonie do tyłu, do pozycji połowy szpagatu. I wdech. Anjaneyasana. I wydech, połowa szpagatu. I wdech, Anjaneyasana. I wydech, połowa szpagatu.
I wdech Anjaneyasana, zostajemy tutaj. Możesz dłonie połączyć w Kalimudra, czyli zostawić palec wskazujący i kciuk proste, a resztę palców połączyć ze sobą, napinając pośladek, biodra kierując do przodu, delikatne wygięcie w kręgosłupie. I z wydechem wycofujemy bioderka do tyłu, rozplątujemy dłonie, odkładamy dłonie na biodra, wdech tutaj, kręgosłup prosty, z wydechem schodzimy do skłonu do nogi. I wdech, wracamy do centrum i wydech, skłon. I wdech do centrum i wydech, skłon. I wdech do centrum i wydech, skłon. Odkładamy prawą dłoń na matę, z wdechem lewa dłoń do góry do skrętu. Wycofujemy raz jeszcze prawą stopę do tyłu dla równowagi i lewa noga wraca do tyłu. Odkładamy ją tym razem całą na macie i z wdechem będziemy ostrożnie podnosić się do pozycji bramy. Kierujemy lewą stopę równolegle do dłuższej krawędzi maty, uginamy lewe kolano, schodzą bioderka nisko do pozycji baby wojownika drugiego. I z wydechem obie dłonie na matę od wewnętrznej strony lewej stopy, prawą nogę wycofujemy do tyłu, lewa stopa bliżej wraca na matę w moim przypadku, bo zawędrowałam nią. Wyciągamy prawą stopę do tyłu, prawe kolanko może być na macie, przytulamy lewe kolano do lewego barku, wbijamy mocno prawy grzbiet stopy w matę, klatka piersiowa otwarta, pozycja jaszczurki.
Z wdechem wyciągamy lewą dłoń do przodu i z wydechem skręcamy się do tyłu, uginając prawe kolano, łapiąc za prawą stopę. Ciągnie nas stopa do tyłu, otwieramy klatkę i z wydechem przybliżamy stopę do pośladka. I wdech otwieramy i wydech przybliżamy. Otwieramy wdech i wydech przybliżamy. Otwieramy. Zostajemy z otwartą na 3, 2, 1. Puszczamy stopę, dłoń wraca na matę. Podwijamy palce prawej stopy, kolanko do góry i prawa stopa od zewnętrznej strony prawej dłoni na początku maty. Szeroki rozkrok. Dłonie łączymy za łokcie, łapiemy za przeciwne łokcie, pozwalamy ciału zwisać do dołu. Można się delikatnie pobujać na boki, do góry, do dołu, jak nam będzie wygodnie. I z wydechem rozluźniamy dłonie i kręg po kręgu podnosimy się do góry. Łączymy dłonie nad głową znowu w kali mudrę, czyli palec wskazujący i kciuk zostają proste. I zaczynamy rysować 3 okręgi dłońmi w prawą stronę. Duże. Chcemy poczuć, jak porusza się całe nasze ciało. I w lewą stronę. I z wdechem obie dłonie góra, dłonie wzdłuż tułowia, palce, pięta, zbliżamy stopy do siebie na szerokość bioder. Z wdechem będziemy wchodzić do pozycji krzesełka, czyli uginamy kolanka, bioderka idą nisko. Staramy się, żeby nie było tego wygięcia w odcinku lędźwiowym. Podwijamy znowu kość łonową na siebie. Dłonie idą do góry. I z wydechem dłonie na matę. Przechodzimy do deski. Wdech w desce i z wydechem klatka do przodu. Chaturanga. Wdech pies z głową w górę. I z wydechem pies z głową w dół.
Uginamy kolanka, odstawiamy je na matę. Znowu chwila w klęku podpartym, ustawiamy dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Brzuch jest aktywny, kość łonowa delikatnie podwinięta. Czujemy stabilizację z dłoni, czujemy kolana na macie. I wdech, brzuch do dołu, patrzymy na sufit. I wydech, zaokrąglamy plecy, wypychamy łopatki. I wdech, góra. I wydech, dół. I wdech, góra. I wydech, dół. Zatrzymujemy się w centrum. Prostujemy prawą nogę do tyłu, lewą dłoń do przodu. Wdech, ręka i noga do góry, z wydechem kolano, łokieć. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech, prostujemy. Odkładamy lewą dłoń na matę. Lewa stopa idzie delikatnie do tyłu dla równowagi. Otwieramy biodra do przodu, prawa noga ciągle w górze. Wdech, prawa dłoń do góry. I z wydechem ostrożnie odstawiamy prawą stopę na początek maty. Wycofujemy lewą stopę do tyłu. Prawa stopa jest pomiędzy dłońmi. Kolanko lewe na macie. Z wdechem obie dłonie do góry. I z wydechem wycofujemy biodra do pozycji połowy szpagatu. I wdech, dłonie góra. I wydech, połowa szpagatu. I wdech, góra. I wydech, połowa szpagatu. I wdech, góra. Zatrzymujemy się. Dłonie łączymy w kali mudrę znowu. Palec wskazujący i kciuk wyprostowane. Wyciągamy dłonie do góry i z wydechem delikatne wygięcie w kręgosłupie.
I z wydechem opuszczamy dłonie, wycofujemy bioderka do tyłu. Prawa noga jest prosta, dłonie odkładamy na biodra, kręgosłup wyprostowywujemy z wydechem i z wydechem skłon do nogi. I wdech góra i wydech skłon. I wdech góra i wydech skłon. Wdech góra. Wydech skłon. Lewa dłoń na matę, wdech prawa dłoń do góry do skrętu. Wycofujemy lewą stopę do tyłu dla równowagi i wysyłamy prawą nogę znowu do tyłu, odkładając ją tym razem całą na macie. Napinając pośladki, będziemy z wdechem podnosić się do pozycji bramy, kierować prawą stopę równolegle do dłuższej krawędzi, uginając prawe kolano, schodzą biodra nisko do połowy baby wojownika drugiego. I z wydechem obie dłonie na matę. Przekręcamy się do prawej nogi, lewa stopa do tyłu, prawa stopa od zewnętrznej strony lewej dłoni, lewe kolano wbite w matę, grzbiet stopy wbity w matę. Prawe kolano przyklejone do prawego barku, zostajemy tutaj, można spojrzeć do przodu, klatka dumna, pozycja jaszczurki. Z wdechem wyciągamy prawą dłoń do przodu i wydech, prawa dłoń do tyłu. Uginamy lewe kolano, łapiemy za lewą stopę, otwieramy klatkę z kolejnym wdechem i z wydechem zamykamy pięta do pośladka. I wdech otwieramy i wydech zamykamy. Wdech otwieramy i wydech zamykamy. Wdech otwieramy, zostajemy tutaj na 3, 2, 1. Opuszczamy stopę na matę, wraca dłoń na matę. Podwijamy palce lewej stopy, kolanko do góry i lewa stopa na zewnętrzną krawędź lewej dłoni do pozycji malasana.
Ale nie będziemy tu zostawać na długo. Robimy tylko wdech, doprostowywując <laughs> kręgosłup. I z wydechem bioderka podnosimy do góry, stopy równolegle do siebie, do skłonu. I kręg po kręgu podnosimy się do góry, do stania, dłonie nad głową łączymy. I z wydechem ściągamy dłonie do klatki piersiowej. Stopy delikatnie bliżej. Raz jeszcze dłonie góra, wdech. I z wydechem uginamy kolanka, schodzimy do pozycji krzesełka, pilnując, żeby nie było wygięcia w odcinku lędźwiowym, podwijamy kość łonową na siebie. Ciężar ciała dzięki temu idzie na pięty. Zostajemy na 3, 2, 1. Można podnieść pięty do góry, przejść na palce i powoli, praktykując balans, będziemy uginać kolana, schodząc pośladkami nisko. Dłonie w namaste do klatki piersiowej. I ostrożnie odkładamy pięty na matę, odkładamy pośladki na matę. Wracam na środek maty. Dłonie za nami, klatka piersiowa do przodu, plecy proste. Podnosimy kolanka pod kątem 90 stopni do góry. Dłonie wyciągamy do przodu do pozycji Navasana. Zostajemy na 5 głębokich wdechów i wydechów. 4 i 5. Uginamy kolana, przytulamy je do klatki piersiowej. Odstawiamy stopy na matę, łączymy je ze sobą w pozycji diamentu. Można dać je bliżej, można dalej, jak Ci będzie wygodniej. Z wydechem prostujemy kręgosłup i z wydechem schodzimy do skłonu. Mogą się plecy zaokrąglić, nie ma problemu, kolana na boki. I wdech, wracamy do centrum. Krzyżujemy nogi odwrotnie niż zazwyczaj. Z wdechem obie dłonie do góry, z wydechem skręt do prawej strony, lewa dłoń na prawe kolano.
Wdech, obie dłonie góra i z wydechem skręt do lewej strony. Wdech, obie dłonie góra, z wydechem dłonie na kolana. Raz jeszcze otwieramy klatkę do przodu i z wydechem zaokrąglamy plecy. I wdech przód, i wydech tył, i wdech przód, i wydech tył. Zatrzymujemy się w centrum, barki do góry, do tyłu i do dołu, dłonie odłożone na kolanach, oczy zamknięte, kilka głębokich wdechów i wydechów tutaj. Z kolejnym wdechem dłonie podnosimy i łączymy nad głową. Z wydechem ściągamy połączone do klatki piersiowej. Opuszczamy brodę w kierunku serca, głowę w kierunku serca. Dziękując sobie za wykonaną praktykę, za poświęcony sobie czas. Głęboki wdech nosem, wydech nosem. Namaste.
Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą praktykę. Mam nadzieję, że jak zawsze przyniosła Ci ona dużo zabawy i że poczułaś pracę w swoim ciele. Życzę Ci wszystkiego dobrego i do zobaczenia na kolejnej praktyce. Cześć!